Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
7 tysięcy kibiców oglądało w Olsztynie ten mecz i tę oto bardzo ładną bramkę Macieja Terleckiego.
Mariusz Skinderi sfaulował Roberta Górskiego, Rafał Pawlak i 2-0 dla Łódzkiego Klubu Sportowego.
W świecie piłkarskim od zawsze duże kontrowersje budziły transfery zawodników pomiędzy zwaśnionymi klubami.
A tak.
Szczególnie dotyczy to derbowych rywalizacji. Mimo to nie brakuje w historii piłkarzy, którzy decydowali się na reprezentowanie barw największych przeciwników, a nawet na bezpośrednie transfery pomiędzy nimi. Przyjrzyjmy się dziś piłkarzom, którzy w swojej karierze przenosili się z Widzewa do ŁKS-u lub w przeciwnym kierunku. Transfery te, dawniej będące rzeczą całkowicie normalną, z czasem zaczęły wzbudzać niezbyt pozytywne emocje. Na szczęście rzadko kończy się tak jak przypadek Przemysława Różyckiego, który w 2016 roku podczas testów w Widzewie został pobity przez kiboli tego klubu za to, że wcześniej grał w ŁKS-ie. Dzień dobry, rozpoczynamy nowy program pod tytułem Piłkarscy Zdrajcy. Od razu informuję, że jest to po prostu nazwa programu i nie ma ona zawartej mojej prywatnej opinii, tak tylko informuję, żeby wszystko było jasne. A czego możecie się w ogóle spodziewać? Oczywiście historii poświęconych bezpośrednim przenosinom do największych rywali, a dzisiaj z okazji zbliżających się derbów Łodzi, które już w sobotę, porozmawiamy sobie o Widzewie i ŁKS-ie. Chciałem jeszcze bardzo podziękować 10 najnowszym osobom, które postanowiły kliknąć przycisk subskrybuj. Po ostatnim materiale bardzo dużo Was przybyło, bardzo mnie to cieszy, więc jeśli doceniacie moją pracę, bądź po prostu chcecie być w kolejnym materiale na samym początku, to wiecie doskonale co robić. Czerwony przycisk i będę bardzo z tego powodu wdzięczny. A jeśli chcielibyście obstawiać zbliżające się wielkimi krokami derby Łodzi, to razem z BETFAN przedstawiamy Wam specjalny zakład mojego autorstwa. Gracie cokolwiek na mecz ŁKS-u z Widzewem i jeśli kupon nie wejdzie, a spotkanie zakończy się bezbramkowym remisem, otrzymujecie zwrot stawki na konto bonusowe. Cały czas możecie też korzystać z kodu FOOTBREAK, który daje Wam cashback do 600 zł. Wszelkie szczegóły akcji w opisie, na oficjalnej stronie, a także na mediach społecznościowych.
Adrian Budka, kolejna szarża Matusiak i 2-1 dla Widzewa. Kapitalna akcja całego zespołu. Jeszcze przed Chwilą wydawało się, że ŁKS podnosi wysoko głowę.
Co ciekawe, znacznie dłuższa jest lista piłkarzy, którzy przechodzili z ŁKS-u do Widzewa, niż odwrotnie. Pierwszym zawodnikiem, który zdecydował się na taki ruch, był Wacław Małek w 1930 roku. Ale to dopiero w drugiej połowie XX wieku nasilił się ruch piłkarzy pomiędzy klubami. ŁKS zbierał wówczas najbardziej utalentowanych juniorów z całego województwa. Ci, którzy się nie sprawdzili, przechodzili do Widzewa, gdzie często pokazywali, że za wcześnie skreślono ich w klubie z Alei Unii. Największy eksodus z ŁKS-u do lokalnego rywala nastąpił w latach 70., gdy trenerem Widzewa został Leszek Jezierski, który przedtem prowadził ŁKS i postanowił pociągnąć za sobą kilku piłkarzy. Jezierski, który już jako piłkarz związany był z ŁKS-em, usłyszał od władz klubu, że na stanowisku szkoleniowca ma go zastąpić Laszlo Hari, a on będzie pełnić rolę asystenta Węgra. Nie przystał na tę propozycję i rozstał się z klubem. Mimo ofert z silnych zespołów nie chciał jednak wyprowadzać się z Łodzi i przyjął ofertę czwartoligowego Widzewa. Stopniowo budował siłę zespołu i zaliczał kolejne awanse, między innymi dzięki piłkarzom odrzuconym przez ŁKS. Sami nazywali siebie odpadkami. Ważnym zawodnikiem stał się Zdzisław Kostrzewiński. Ten wychowanek Widzewa w wieku 18 lat przeszedł do ŁKS-u. Spędził w nim 9 sezonów, z przerwą na służbę wojskową w Zawiszy Bydgoszcz, po czym wrócił do swojego macierzystego klubu. U jego boku występował Tadeusz Gapiński, który do drużyny juniorskiej Widzewa trafił z ŁKS-u w wieku 16 lat. Kariera juniora w Łodzi nie zależała jednak wyłącznie od niego. Jako jeden z najbardziej utalentowanych młodych graczy trafił do istniejącego krótko klubu Hala Sportowa Łódź. Zbierali oni łódzkie talenty, a stamtąd władze sportowe przeniosły go z powrotem do ŁKS-u. Po występach dla tego klubu oraz po służbie wojskowej w Zawiszy wrócił do Widzewa, którego został legendą. W barwach klubu występował przez 6 lat. Dwukrotnie zostawał wicemistrzem Polski i grał w europejskich pucharach. Karierę kończył w Danii, ale po powrocie do kraju ponownie znalazł zatrudnienie w Widzewie. Tym razem jako asystent trzech kolejnych trenerów. Następnie pełnił funkcję kierownika drużyny aż przez 21 lat. Do Widzewa z ŁKS-u przeszedł również Andrzej Grębosz. Zmienił on nie tylko klub, ale i pozycję na boisku. W ŁKS-ie był napastnikiem, a w Widzewie przekwalifikowano go na stopera, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Był czołową postacią największych sukcesów Widzewa. Wraz z zespołem sięgnął po Mistrzostwo Polski w 1981 roku. Przede wszystkim jednak odegrał znaczącą rolę w pamiętnych meczach widzewiaków w europejskich pucharach. Łodzianie w 1980 roku najpierw wyeliminowali Manchester United, a następnie Juventus. W zwycięskim 3-1 meczu z Turyńczykami to właśnie Grębosz strzelił pierwszą bramkę, a w rewanżu pewnie wykorzystał rzut karny w zwycięskiej serii jedenastek.
Udane występy w Widzewie przyniosły mu transfer do FC Porto. W ŁKS-ie musiano żałować, że tak łatwo oddano Grębosza, o czym sam mówił słowami. Byłem zły, że w ŁKS-ie na mnie nie stawiają i wierzyłem, że zmiana klubu pomoże mi w rozwinięciu kariery. Jednym z ciekawszych nazwisk piłkarzy, którzy zamienili w tamtym okresie ŁKS na Widzew, jest Andrzej Pyrdoł. Grając w ŁKS-ie musiał na jakiś czas zawiesić karierę przez problemy zdrowotne. Kiedy mógł powrócić do gry, w klubie nie było dla niego miejsca. Trafił więc do lokalnego rywala. W Widzewie zaczynał również swoją karierę trenerską jako asystent Leszka Jezierskiego. A potem nazwisko Pyrdoł stało się niemal symbolem ŁKS-u. Jego syn Marcin także grał w ŁKS-ie, ale wielkiej kariery nie zrobił. Zaczął szkolić w klubie młodzież, a gdy objął funkcję pierwszego trenera, gdy ŁKS grał w trzeciej lidze, do drużyny wprowadził swojego syna, Piotra, obecnego gracza Wisły Płock, sprawiając, że paradoksalnie piłkarz kończący karierę w Widzewie zapoczątkował trzy pokolenia graczy ŁKS-u. Widzew stworzył zespół, który z czwartoligowca stał się czołową drużyną w Polsce. Pozwalało to na zatrudnienie coraz lepszych piłkarzy. Także tych ŁKS-iaków, którzy nie byli przez swój klub odtrąceni, ale pełnili w nim ważne role. Choć odbywało się to już bez trenera Leszka Jezierskiego, który zamienił Widzew z powrotem na ŁKS. Najbardziej znanym przykładem ważnego zawodnika, który zmienił łódzkie barwy, był Marek Dziuba. Wychowanek ŁKS-u grał w seniorskim zespole swojego macierzystego klubu przez 11 lat. Do Widzewa przeniósł się w 1984, już jako wielokrotny reprezentant Polski i medalista mundialu w Hiszpanii. Co ciekawe, ten znakomity obrońca po przejściu na piłkarską emeryturę został trenerem i w swojej karierze szkoleniowej prowadził najpierw Widzew, po okresie przerwy objął ŁKS, z którym sięgnął po Mistrzostwo Polski w 98, po czym wrócił do Widzewa, żeby zdobyć z nim srebrne medale rok później. Marek Dziuba w jednym z wywiadów wspominał, jakie emocje wywołał jego transfer z 1984. Kiedy znajomi z osiedla dowiedzieli się, że idę do Widzewa, przestali się odzywać. Ba, stałem się nagle dla nich obcą osobą. Marek Dziuba? Nie znam człowieka. W tamtych latach przejścia zawodników na linii ŁKS Widzew nie były aż taką rzadkością. W końcu sprawa jakoś przyschła i ci, co się na mnie obrazili, zaczęli mnie poznawać. Wielu kolegów miało dużo większe problemy. Mnie odpuszczono. W sumie nawet nie wiem dlaczego. Jednym z niewielu piłkarzy, którzy dwukrotnie zmieniali barwy łódzkich zespołów, był Jacek Gierek. W 1984 w rozgrywanych na stadionie ŁKS-u derbach Łodzi strzelił bramkę dla Widzewa. Mecz zakończył się remisem 3-3, a po zakończeniu sezonu przeniósł się do lokalnego rywala. Przy Alei Unii Lubelskiej spędził 2 lata, po czym powrócił na Widzew.
Do jednych z bardziej znanych graczy obu klubów należy bramkarz Andrzej Woźniak. Słynny książę Paryża do Widzewa trafił jako 19-latek. Nie mógł się jednak przebić w bardzo mocnej wówczas drużynie i po wypożyczeniu do Orła Łódź odszedł definitywnie do GKS-u Bełchatów, który rok później zamienił na ŁKS. W barwach tego klubu zadebiutował w Ekstraklasie i rozegrał w niej 155 spotkań. Po 5 latach w ŁKS-ie przeszedł kolejny raz do Widzewa, tym razem bezpośrednio. Przez 2 lata był pierwszym bramkarzem drużyny, która najpierw zdobyła wicemistrzostwo, a następnie Mistrzostwo Polski. Regularnie grał w reprezentacji Polski, a do historii przeszedł jego występ w meczu z Francją w ramach eliminacji Euro 96. Ciekawą postać stanowi bez wątpienia Zbigniew Wyciszkiewicz. Jest to jedyny piłkarz, który zdobywał Mistrzostwo Polski zarówno z Widzewem, jak i z ŁKS-em. Był bardzo ważną postacią tak zwanego drugiego Wielkiego Widzewa, która w sezonie 95-96 sięgnęła po mistrzowski tytuł, nie przegrywając żadnego meczu.
8 minut później dostrzegł dobrze ustawionego Zbigniewa Wyciszkiewicza, który nie zmarnował wyśmienitego podania. 3-1 w 78 minucie, ale na tym jeszcze nie koniec.
Jako jeden z dwóch piłkarzy wraz z ówczesnym królem strzelców Markiem Koniarkiem wystąpił we wszystkich meczach ligowych w tamtych rozgrywkach. Był też pierwszym wyborem na Ligę Mistrzów oraz przyczynił się do obrony mistrzostwa. Po tym sezonie musiał jednak opuścić klub. Nie był ulubieńcem Franciszka Smudy, a w dodatku działacze wykorzystali go jako rekompensatę dla ŁKS-u za sprowadzonego pół roku wcześniej Macieja Terleckiego. Grajewski wymyślił, że jeżeli zgodzę się przejść do ŁKS-u, to on w ramach transakcji wiązanej mniej zapłaci za transfer Maćka Terleckiego. Czy warto było podważać pomysł prezesa? Wystąpiłem jeszcze w meczu o Superpuchar Polski i z Widzewem się pożegnałem. Mówił w wywiadzie w 1998 sam zawodnik. Na transferze finalnie lepiej wyszedł Wyciszkiewicz. Widzew nie zdobył trzeciego tytułu mistrzowskiego z rzędu, bowiem ten trafił do ŁKS-u. Wyciszkiewicz ponownie został więc mistrzem Polski, choć część rundy jesiennej spędził na wypożyczeniu w Belgii.
Łódzki Klub Sportowy po raz drugi mistrzem Polski w piłce nożnej.
Po dwóch sezonach, w których grał w barwach ŁKS-u regularnie, opuścił klub, który spadł z ligi i przeniósł się do Polonii Warszawa.
Drugiego gola strzelił 12 minut później Zbigniew Wyciszkiewicz. Warto podkreślić, że oba gole padły po dośrodkowaniach Mirosława Szymkowiaka.
W zespole Czarnych Koszul zagrał zaledwie kilka razy i szybko powrócił jeszcze tej samej rundy do ŁKS-u. Zagrał w nim 6 spotkań. Wiosną tego samego sezonu, dokładnie w 2001 roku, ponownie zmienił stronę barykady i pomógł Widzewowi uratować się przed spadkiem.
Miejmy nadzieję, że będzie dobry mecz.
W 1994 roku do Widzewa przeszedł Dariusz Podolski. Piłkarz ten reprezentował barwy ŁKS-u przez 8 sezonów z półtoraroczną przerwą na występy w Zawiszy Bydgoszcz. Jego transfer wzbudzał kontrowersje. Podczas gry w ŁKS-ie zdarzyło mu się kilka nieprzychylnych wypowiedzi pod adresem lokalnego rywala. Kibice Widzewa wszystkich jednak zaskoczyli, skandując podczas jego debiutu: "Przebaczamy, przebaczamy".
W Widzewie spędził półtora roku, sięgając po mistrza Polski, choć klub opuścił w połowie sezonu, przenosząc się do Petrochemii Płock. Znacznie gorzej swoją zmianę klubu wspomina Maciej Terlecki. Gdy w 1997 przenosił się z ŁKS-u do Widzewa, został bardzo nieprzychylnie przywitany przez kibiców swojego nowego klubu. Wpływ na to miał fakt, że jego ojciec Stanisław był legendą ŁKS-u oraz wcześniejsze niepochlebne wypowiedzi zawodnika o Widzewie. Grupa kilkudziesięciu fanów zjawiła się nawet na pierwszym treningu i jasno dali do zrozumienia, że nie jest on w klubie mile widziany. Oczywiście za złe mieli mu także kibice ŁKS-u. Sam Terlecki tak wspomina ówczesną sytuację. Nie było to dla mnie łatwe, bo wszyscy wiedzą, jak wygląda sytuacja między fanami tych klubów. Dla kibiców ŁKS-u byłem jak wychowanek. Zwłaszcza, że mój tata to dla nich legenda. Do Widzewa odchodzili też inni piłkarze, ale do mnie przyczepili się najbardziej. Nie było też łatwo na Widzewie. Debiutowałem w eliminacjach Ligi Mistrzów. Trybuny pełne, a pół stadionu mnie wyzywa. Terlecki nie poddał się mimo nieprzychylności kibiców i swoim charakterem zyskał w oczach fanatyków Widzewa.
Tysięcy kibiców oglądało w Olsztynie ten mecz i tę oto bardzo ładną bramkę Macieja Terleckiego.
Zdobył m.in. bramkę w eliminacjach Ligi Mistrzów 97-98 z Neftchi Baku i skutecznym strzałem zakończył serię rzutów karnych w tych samych rozgrywkach 2 lata później.
Łodzianie osłabieni tym zwycięstwem w środę nad krakowską Wisłą chcieli wywieźć także punkty z gorącego terenu w Olsztynie, ale
Z klubu odchodził w atmosferze skandalu. Po kilkumiesięcznym odsunięciu od składu za to, że głośno protestował przeciwko braku wypłaty należnych mu premii. Powrócił do Widzewa jeszcze na jeden sezon w roku 2002. Problemy z kibicami miał także Rafał Pawlak, wychowanek ŁKS-u, który po rozegraniu dokładnie 200 meczów ligowych dla klubu przeniósł się w 1999 roku do Widzewa. Co ciekawe, jego ostatnim meczem w barwach ŁKS-u były derby Łodzi, przegrane przez jego klub 0-5, a wątpliwości co do uczciwości wyniku trwają do dziś.
Widzew zdecydowanie Podkreślił to po meczu Antoni Stach. Jego zespół rozegrał beznadziejne spotkanie, a co najbardziej bolesne, po prostu nie podjął walki.
Pawlak mieszkał na osiedlu Retkinia, gdzie dominują fanatycy ŁKS-u. Z tego powodu spotykały go nieprzyjemności. Dzwoniono do niego w nocy domofonem i ubliżano, a jego syna spotykały docinki w szkole. Kibiców Widzewa, którzy przywitali go z chłodnym dystansem, szybko przekonał do siebie bardzo dobrą grą. Po 2 sezonach wyjechał z kraju. Występował w Chinach i Grecji. Po powrocie do Polski spędził jeden sezon w Pogoni Szczecin, po czym wrócił do Widzewa. Występował w nim przez 3 lata. I to właśnie tam zakończył karierę piłkarską. Po kilku latach przerwy ponownie zawitał w Widzewie. Był szkoleniowcem rezerw, asystentem pierwszego szkoleniowca, a przez pewien czas prowadził pierwszy zespół. Przez rok pełnił też funkcję doradcy zarządu do spraw sportowych, a ostatecznie z klubu zwolniono go latem 2020 roku.
Ostatnim głośnym transferem z ŁKS-u do Widzewa była zmiana klubu przez Marcina Kaczmarka na początku 2012 roku. Relacje między kibicami były wówczas wyjątkowo napięte i ten ruch spowodował spore zaskoczenie, mimo że Kaczmarek grał w ŁKS-ie tylko przez rok. ŁKS walczył wówczas o utrzymanie. I już sama utrata kluczowego gracza była bolesna, a wybór nowego klubu przez zawodnika był jak cios. Powodem odejścia Kaczmarka był brak jego zgody na nowy system płac zaproponowany przez klub. W zamian za rezygnację zaległych pieniędzy piłkarz rozwiązał kontrakt i wybrał jedną z najbardziej kontrowersyjnych ofert. Kibice wyrażali swoją wściekłość na forach internetowych, a kandydatura Kaczmarka zniknęła z zorganizowanego przez nich głosowania na zawodnika jesieni w ŁKS-ie, w którym zresztą prowadził. Pojawiały się m.in. takie wpisy, które uznać można za łagodne. Kaczmarek pokazał kompletny brak szacunku dla kibiców oraz to, że ma nas gdzieś. W rozgrywanych wiosną derbach na stadionie ŁKS-u Kaczmarek od samego początku był niemiłosiernie wyzywany i wygwizdywany, na co odpowiedział golem otwierającym wynik. Spotkanie zakończyło się jednak remisem 1-1. ŁKS pożegnał się z ligą, a kibice nigdy nie pogodzili się z odejściem Kaczmarka. Tym bardziej, że parę lat później zawodnik powiedział: byłem i jestem kibicem Widzewa. Na jego mecze przyjeżdżałem jeszcze zanim zostałem zawodowym piłkarzem. Pochodzę z miejscowości Błaszki, gdzie jest fanklub Widzewa i od początku temu klubowi kibicowałem. Nic się w tym temacie nie zmieniło. Przypomniano wtedy jego wywiad sprzed pierwszych derbów w tamtym sezonie, gdy o kibicowaniu Widzewowi wypowiadał się w czasie przeszłym. Kiedyś tak było. Pochodzę z Błaszek, gdzie jest sporo kibiców Widzewa, więc ja też trzymałem za niego kciuki. Wtedy grałem jeszcze w trzeciej lidze i nawet nie marzyłem o występie w takim meczu. Jak widać, transfery pomiędzy największymi rywalami od lat budzą wielkie emocje. Obecnie ŁKS i Widzew grają na tym samym poziomie ligowym, a stosunki między kibicami są bardzo napięte. Można mieć pewność, że gdybyśmy w najbliższym czasie byli świadkami przejścia któregoś z ważnych graczy na drugą stronę Łodzi, to wśród kibiców kolejny raz by zawrzało. A jeśli na ten materiał natrafili kibice ŁKS-u bądź Widzewa, dawajcie znać w komentarzach, który z przytoczonych w dzisiejszym materiale transferów przystworzył u Was najwięcej emocji. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Nowe osoby zachęcam do pozostawienia subskrypcji, na pewno pomoże to zasięgami i będziecie prawdopodobnie otrzymywać powiadomienia o nowych produkcjach. Możecie także pisać propozycje dotyczące kolejnych materiałów z tego cyklu, jakie transfery chcielibyście zobaczyć w kolejnych materiałach. Oczywiście wezmę Wasze sugestie pod uwagę, zresztą jak zawsze. Więcej czasu Wam nie zabieram, dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.